Okej.
Zginąłem.
Zginąłeś? Dobra, dojdź do mnie. Bo tak jest to głupie, że nie możesz dojść przez grę. To dojdź do mnie przez imprezę. Masz, dołącz do sesji i dołącz. Ja poczekam. Siema, dwie, witam dwie osoby. Siema, siema. Już live? Raczej już live. Elo, długo mnie nie było. No.
dwadzieścia koron. Mam mistrzostwo pierwsze.
A ja mam dziewięćdziesiąt kolan.
Ja, ja mam mistrzostwo, ja mam mistrzostwo.
Da, dochodź, Maciek.
No nie.
Tam muszę coś sprawdzić. Mm, to nie, to nie, okej.
Nie chcę iść do imprezy.
No i naciśnij na mnie i możesz dołączyć do sesji.
Kupno.
Jesteś. Dobra. A Jezu.
To ja muszę włączyć.
Ja muszę się ustawić, że tak. Ja nie mam tej gry. No, to fajnie. Duo, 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 dziękuję. A masz e, to? Umiesz tak robić? Bo chyba nie wiesz, to jak to było? Kurde no. A, masz to? O, tak samo. A masz to? Kurde. A właśnie, próbowałeś tego skina na konia?
Nie, bo nie umiem go
Mm, naciskasz e, w grze już. Mm, ja w ogóle widziałem, jak typy robiły jakieś skłony. Ja nim nie lubię grać. Co ja muszę sobie klasę zrobić? O, ona jest zawalista.
Dla mnie on jest zabójca.
Mm, hej Klaudia, hej, hej, hej.
A mam świetną poduszkę. Zaczkę.
Jezu Maciek, ale cringe.
Wiem.
A wiesz, co jest jeszcze najlepsze? Że możesz grać na klawiaturze.
Wiem.
A czemu kłamiesz? Nie możesz.
Tak podejrzewam, więc dlatego nie może wiem.
Ja próbowałem, ale myślałem, że to jest jak Fortnite, czyli można.
No.
Na sterownika można zmienić opcję. Dobra, dawaj. Ja nie, nie, nie mogę jedną kuszę. Wszystkie się kuszę, oprócz wszystkich broni, nie? Otwieram skrzynkę, raz, otwieram skrzynkę, raz.
Jezu, ile komentarzy już. Luźno. Wesołych walentynek trochę późno, ale... No, nawzajem. Dzięki. <clears throat>
Już dzisiaj są walentynki, więc
Wczoraj były.
dzisiaj, bo dzisiaj jest piętnasty.
Ale czternastego są walentynki.
A ja sobie dwadzieścia pięć minut na osiem. Dobra, mogę zdobyć sobie dwadzieścia koron.
Dobra, dawaj.
Żeby ci
Ej! E, Klaudia, patrz na to. Paki, to jest przekozackie. To niebo. Ono jest tak piękne, te niebo, że ci mówię.
Poczekaj,
Dobra. Dzielcimy. Na wskoszu trójce? Okej. Kurde, nie wiem, czy dolecę. Ja wykonam te dzisiejsze zadania i będę miał dwa tysiące czterysta koron.
Tak dzisiaj wykonam i będę miał e, już osiemdziesiąt pięć koron.
A właśnie jeszcze w sklepie można odebrać za darmo pięć koron.
pięć, no.
A nie, bo nie pięć, ja już mam dwadzieścia sześć. dwadzieścia pięć tak mam. Bo już... Um...
Tutaj jest
Okej, już mam. Ale mam dobrego neta.
O, mam inną broń.
Co?
Mam dwie inne bronie.
No, prawda, piękna. No, jest boskie. Maciek, pomóż, typa mam. Kurde, bo... Znaczy ja mam broń, tylko się wystraszyłem.
Dobra, kilka tu jest.
<laughs> Jak on ucieka. Właśnie, Maciek, patrz. Patrz, Maciek, na to. Czekaj, patrz. I patrz na to. To jest ten, to jest ten taniec konia.
Ema. O, widzę skrzynkę następną. Łuk.
Ale to masz farta do tych łuków, ja nie mam w ogóle. Ale ja pójdę, pójdę sobie do ulep... Ulepszałaś już jakąś broń?
Nie, ale sobie zaraz idę ulepszyć łuk.
No to ci pokażę jak, bo ty nie wiesz, bo, bo tam...
Chodź do mnie!
Jadę już na koniu.
Jadę, jadę, jadę. Matko.
Epic.
Ktoś biegnie? Dzięki, dzięki, dzięki.
Więc dobra, mamy we dwoje łuki.
Tylko Maciek łukiem nie zabijesz tak szybko. Idź, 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 idź. Wskakuj na konia. Jedź, jedź, jedź stąd. Chodź. Pójdziemy do ulepszarki od razu. Musisz uzbierać yy, yy, siedemdziesiąt punktów. Yy, czyli po, patrz. I, i yy, tym prawym przyciskiem naciśnij na to prawy przycisk. No i już masz punktów cztery. A tutaj masz na górze ulepszarkę, że ulepszać broń na maksa. Czyli właśnie tu ulepszasz na maksa bronię za siedemdziesiąt. Tu masz kolejna, chodź. Nie, to zostaw. No chodź. Maciek, ktoś leci? Tu masz ulepsz... No, naciśnij. Naciśnij na, na obojga. Ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie.
Dostał?
Okej.
Ten
Macie i pozbieraj po nim bronię. Rozumiesz? Na, ponaciskaj, bo nie ulepszysz nigdy tego.
Nie wiem, jak punkty zbieram. A, dobra, dobra.
Dobra, będę już ulepszać broń.
Mam już, mam dziewięćdziesiąt sześć punktów.
Tylko poczekaj, nie rób od razu. Yy, weź na... bo będziesz... Yy, weź. No przytrzymaj i nie, nie bierz na max broń. Masz kuźnię naturalną, masz?
E, poczekaj.
Kuźnia naturalna. No i naciśnij tamto. R dwa, R jeden. I tam masz broń naturalna, weź broń naturalną.
Ale ja już mi się tu się wywaliłem.
Dobra, poczekaj, ja będę miał broń, bo ty będziesz miał tą...
A gdzie neutralna broń? Neutralna.
Patrz. Rewolwer. Zostaw, ja nie chcę tego. Okej. I sprzedać? Pięknie.
Przecież nie chcę rewolwera.
Ktoś idzie? To jest super broń, co ty masz. <gasps>
Karabin szturmowy. To jest mega.
No nie wal ciągle, bo zaraz ktoś na nas zobaczy. Wsiadaj na konia i jedź. Chodź, chodź za mną. Cholera. O nie.
Dostałem, dostałem. Leczę.
Okej, lecz, lecz, lecz. Uważaj, że ci tyłu nie, nie zaszedł. A wsiadaj na konia, jedziemy stąd.
To jest takie...
Fajne to, to co nie?
No.
Dla mnie to jest lepsze niż Fortnite. Bo w Fortnite, Fortnite to jedyne co możesz robić, zbierać bronie, ten. A tu Maciek zacz na górę kos- e, tego e, świata. Popatrz sobie i tak się obkrąż i tak se popatrz, co tu się dzieje.
Wow.
No jest to piękne. A tam to nic, nie masz tylko głupie niebo czarne. Cholera, nic nie widać. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Dawaj, jedziemy na cmentarz, biegniemy.
O tym
No tak. To jest normalne miasto. O! Na dżunglę grzybów jest najlepiej latać. Więc kolejny jeszcze polecimy.
Ja mam dwie legendarne broń, znaczy mam jedną legendarną broń i
Poczekaj, macie, bo ktoś jedno napisał. Co to jest? Eee, podrobiony Fortnite.
Realm Royale.
Mhm. Realm Royale.
No ja mam na razie ten, tylko dwie te, yy, dwie moce.
Ja nie mam żadnej, właśnie to jest głupie. A, wyko- e, a wejdź i zejdź i naciśnij kółko. Kółko naciśnij.
A.
A, bo masz to, ja mam latanie.
No.
Mhm, a to chwilowe, to przez trzy sekundy dosłownie.
No wiem, wiem. O, to dobra.
Ale że nawet jak ty masz tą skrzynkę, to mogę sobie kolejną otworzyć? Bo to tak działa.
Wiem, wiem.
Dobra, to chyba też to sobie muszę otworzyć. <gasps> A nie, to już mam. To. Szkoda, że ta gra była przed Fortnite, bo Fortnite jest podrobiony. Bo to Fortnite jest podrobiony. <laughs> No. Kto jak uważa? Ja nie lubię za bardzo Fortnite'a grać. To sobie to pobrałem.
Nie, ale ten, to jest normalne.
No, ludzie, no zobaczcie na ten kosmos, czy to nie jest piękne?
Teraz jestem, mam później.
To jest przepiękne. Patrzcie, tutaj kosmos. Tutaj, wszędzie jest piękny kosmos. Tam jest fajnie, pięknie. Tam są góry za tym. A tam to nic, w Fortnite to nic, czarno wszędzie. I... Dobra. Dobra, cholera, wziąłem nie tą moc. Dobra, e, sześćdziesiąt dziewięć, zaraz sobie ulepszam broń. Dobra, Maciek, do strefy. Wsiadaj na konia, jedziemy.
No dobra, to sobie. Ja wszystko tam.
Okej.
Teraz na chwilę. Na sekund chwilę. Znaczy ma...
Ale na mnie światło pada.
O, teraz już się robi dzień, o kurde.
O nie. Poczekaj na mnie.
O, leci autobus. On sobie tak lata, żeby sprawdzać, co się dzieje.
Już się pozabijali, czy nie?
Mm-mm, wszyscy już do strefy biegną. Ale zaraz. Ja wolę tak sobie bokami pobiegać, bo...
Czy się pozabijali, czy nie? Do, do, do wreszcie graczy. Kurde. Pan mi się wywalił.
Kot ci się wywalił?
Tak, kot mi się wywalił.
E, dla mnie jest ta złota skrzynka. Bo ja nie mam nic, ja mam dwie szare bronie.
Masz rewolwer legendarny.
Ale go wyrzuciłem.
Przecież widzę, że masz rewolwer legendarny. Przecież widać w, górnym, w lewym górnym.
Dobra, ale no daj mi, Jezu.
Dobra, dobra. Nic nie mówię.
Ale bronie zawali. <gasps> Dziękuję. Czyli to chciałem, dziękuję. To se... Co to jest? Maciek, ty to widziałeś? Patrz. Tu masz pompę, jak chcesz, fioletową. To już kasuję. Dobra, dawaj. Broń.
Chodźmy gdzieś, idźmy gdzie później.
Jezu, ale piękna jest pogoda. Bo to jest fajne, że tak masz rano i e, zaraz masz tak, wiesz, wieczór, taką noc.
Chodź tam.
A będziesz się na... E, tylko najgorzej jest iść e, na dżunglę, bo tam w ogóle jest zawsze ciemno.
O nie, znowu.
Co znowu?
No rozwalił mi się koń.
O, to jest często. I tutaj, coś będzie najgorsze, zostań tu, Maciek, bo tam teraz najwięcej osób się będzie nawalało. <gasps> Maciek, dawaj tu! Maciek, Maciek, dawaj tu! Maciek! Dawaj tu!
No dawaj, no ja to...
Maciek, tam wiesz ile jest osób teraz?
No, no, tylko.
Mam pomysł, dawaj za mną. A masz tylko dziesięć, dwanaście sekund na ulepszanie, bo ja, a ci, żeby już ten, niech cię sam już ulepsza ten. Bo wiesz, ile tam jest osób, gdzie my teraz lecimy? Jezu, czemu ja się na to zgadzam?
No leć, koń. No ale że jestem twoim bratem, to się nie muszę zawsze na wszystko zgadzać. Jeszcze mamy skrzyneczkę, pięknie, go. Super, jeszcze u nas nie strefa, go. O nie, goblin!
Weź go zabij.
Nie, dobra, chodź.
Ja idę po złotą skrzynkę.
No ja idę, przecież ty powiedziałeś, że idziesz po ulepszarkę.
O Jezu, ale...
Człowieku, jak coś będzie fajnego, to ci dam, okej?
No dobra, ale będzie blisko.
Łuk! Chcesz łuk? <gasps> Działko! Działko strzelające!
Jaki łuk? A, tak.
No dobra, ja też idę do ulepszarki. Szybko lecimy do ulepszarki, bo mamy minutę. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Gdzie jest ta ulepszarka?
No, na górze.
Mam ją, mam ją, mam ją. Szybko, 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 szybko. I lecimy od razu. dwadzieścia pięć sekund mam. Maciek, szybko, bo ty nie zdążysz do strefy.
No,
Ty nie zdążysz, ja już sam będę leciał. Daj, ja lecę już.
no, no.
Bo ja zginę. Ty równo za strefą będziesz leciał.
O, strzelba. Za, za ługielę. A, koń.
Maciek, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, będziemy się tu chronić. Bo na razie jak się pobijają. Bo teraz oni mają najlepsze bronie i nas zabiją. Chodź tu. Nie biegnij na koniu, bo to głośno słychać. I kucnij.
A ja się kucam.
E, lewą strzałką. Znaczy strzałką, e, no.
O nie.
No, jak, jak się kuca? Lewą to gałką. No wiem. To po co się pytasz? A patrz, co ja mam. Chodź tu.
Teraz jak ktoś by tu biegł, to by go zaczął strzelać. Siedmiu graczy. Dobra, chodź powoli.
Jezu, tatu, tatu, tatu. Jezus.
Chodź górą, chodź górą, chodź górą! I tu, tu zostań już. Znaczy, tu zejdź z konia. Nie zostań. Pa, bronie, bronie, bronie.
Ja biorę te punkty.
Czy sobie bierz? Nie, chcę. Maciek, daj mi trochę osłony! No, Maciek, ja nie mam ani jednej!
A, ale ja nie wiem, się co gdzie.
Jezu, to się możesz spytać, a nie wszystko dla siebie brać. Ty cham jesteś.
Tam jest.
No.
Strona.
To zostaw, nie wchodź w nią, bo...
Armoring up.
A po co ty to ten już y, niszczysz, jak i tak to już nigdzie nie ulepszysz?
Nie wiem.
Chodź do kuźni. Jezu, tak się bawisz? Hamidle łysy? Aha, on może w nas nawalać, a mnie. Nie idź tu, gdzie ja?
Nie wiem. To muzyczka jakoś.
Jezu, gdzie on jest?
No to nie nie
Drugie miejsce. Dwa zabójstwa mamy.
A zobaczcie, ile mistrzostw zdobyłem. Na tym, na zabójcy. A jaki jest twój ulubiony?
Co ulubiony?
No ten ulubiona klasa na ten,
Dobra, jest już to wyzwanie za trzydzieści minut, Jezus.
Jest, mam. Mam już... E, zbierz pięć broni. Czekaj, daj na chwilę wyjść z lobby. A, ale znaczy zadanie, nowość. No dobra.
Maciek.
No.
Nie chcę nic mieć, ale live jest.
Serio?
No ciągle jest.
A. No, no.